Powinienem czuć się chociaż w części odpowiedzialny za to wszystko, co się stało, ale nie mam pojęcia, co teraz zrobić. Mój I S P jest na tyle beznadziejny, że nie mogę normalnie skorzystać z internetu. Zazwyczaj, kiedy sieć staje się niedostępna, razem z żoną wychodzimy gdzieś lub czekamy, aż usługa zostanie uruchomiona ponownie. Ostatnio urodziło nam się dziecko, więc wyjście z domu nie jest teraz takim prostym przedsięwzięciem. Wszystko zaczęło się w pewien gorący letni dzień. Zaczął padać deszcz, a my oglądaliśmy filmy dokumentalne na Netflixie. Wtedy się to wszystko zaczęło. Film zatrzymał się i od razu zrozumieliśmy, co się stało. Światełka na routerze zaczęły mrugać w charakterystyczny sposób. Westchnęliśmy niemal równocześnie. Dosłownie przed chwilą położyliśmy dziecko spać, po długiej, bezsennej nocy. Nie mieliśmy żadnych D V D ani Blu-ray, bo wszystko oglądaliśmy online. Chcieliśmy jednak coś obejrzeć. Żyjemy w dosyć dużym kompleksie budynków, więc naturalne zrobiłem to, co każdy szanujący się człowiek. Zacząłem poszukiwać otwartych sieci Wi-Fi. Tylko po to, by obejrzeć nasz ulubiony show, dopóki deszcz nie przestanie padać. Zazwyczaj w takich sytuacjach niczego nie znajdowałem, ale tego akurat dnia pojawił się nowy punkt dostępu do sieci. Niczym się nie wyróżniał. Identyfikator sieci S S I D nazywał się Linksys dwa Q pięć D Y osiem H T. Od razu pomyślałem, że któryś z sąsiadów właśnie dostał nowy router. To był mój pierwszy duży błąd. Po podłączeniu się do tej sieci podłączyłem od razu Chromecast, aby dokończyć oglądanie dokumentu. Żonie niezbyt podobało się podłączenie do nieznanej sieci, ale właściwie to była trochę podekscytowana. Właśnie skończyliśmy oglądanie filmu, kiedy usłyszeliśmy znany nam już dźwięk płaczu dziecka. No cóż, koniec zabawy, pomyślałem, wyłączając Netflixa. Żona poszła na górę po dziecko. Zostawiłem telewizor włączony. Wyświetlał się na nim ekran oczekiwania Chromecasta. Tymczasem zajmowaliśmy się dzieckiem.
Dzień mijał normalnie. Karmienie dziecka, zabawa z dzieckiem, zmienianie pieluch dziecka, szybka przekąska. Żona poszła znowu odłożyć dziecko do łóżka. Przygotowałem kolację, kiedy nagle usłyszałem dziwny dźwięk pochodzący z telewizora. Obraz stał się niestabilny. Chromecast pokazywał, że właśnie rozpoczął odtwarzanie filmu The Watcher na YouTube. Wpatrywałem się w telewizor, nie mogąc się ruszyć. Ukazał mi się niewyraźny obraz krzesła stojącego na środku pokoju. Kamera powoli się ruszała. W tle dał się słyszeć ciężki oddech mężczyzny, nagrywającego obraz. Wideo trwało niecałe piętnaście sekund, ale wydawało się, że trwa wieczność. Obraz ciemnego pokoju pozostawił głęboki ślad w mojej pamięci. Zniszczona, drewniana podłoga, ściany obdarte z farby. Nie miałem pojęcia, co to za pomieszczenie, ale przepełnił mnie strach, kiedy zrozumiałem, że do kogokolwiek się podłączyłem, zna się bardzo dobrze na technologii. Wyłączyłem telewizor i odłączyłem Chromecasta. Przełączyłem się także z Wi-Fi. Moja żona nie widziała, co się dzieje, ale ja nie chciałem jej nic mówić, żeby jej nie przestraszyć. W mojej głowie pojawiło się pytanie. Jakie informacje mógł uzyskać o mnie, kiedy podłączyłem się do sieci? Nagle zrozumiałem, że zrobiłem coś bardzo głupiego. Jak tylko żona poszła ponownie na górę, żeby uspokoić płaczące dziecko, przejrzałem wszystkie nasze konta, zmieniłem hasła, sprawdziłem saldo w banku. Wszystko wyglądało w porządku, więc wydałem z siebie westchnienie ulgi. Zauważyłem także, że sieć Wi-Fi znikła. Zatopiłem głowę w dłoniach, zastanawiając się, czy może po prostu zmienił nazwę sieci i czy to był tylko żart, który miał dać mi nauczkę. Myślałem, że to koniec całej sprawy. Ale kiedy przyszedłem do pracy i odebrałem pocztę, poczułem prawdziwą grozę. I'm watching małpa u kropka now wysłał mi wiadomość e-mail. W załączniku był filmik, który wcześniej widziałem. Nie wiem, co spieprzyłem. Nie wiem, w jakie bagno wpadłem. Wrzuciłem filmik na nowe konto YouTube, żeby pozostać anonimowym.
Wrzuciłem także screena z maila, którego dostałem. Posłuchałem rad kilku ludzi. Sformatowałem dysk i upewniłem się, że nie łączę się z siecią sąsiada. Jak dotąd nie otrzymałem nic nowego, ale nie mogę nic zrobić z lękiem, który ciągle mi towarzyszy. Ludzie mówili mi, że nie mam się czego bać, bo pewnie mój sąsiad jest mizernym nastolatkiem, który nie ma życia poza internetem. Przyjrzałem się danym z e-maila i wrzuciłem je na pastebin. Niezbyt rozumiem, co jest w tym pliku, ale jeśli ktoś może to rozgryźć, bardzo by mi to pomogło. Może popróbuję z analizą Wi-Fi na telefonie i zobaczę, czy uda mi się znaleźć mieszkanie tego kolesia, kiedy tylko sieć pojawi się znowu. Nadal nic nie powiedziałem żonie. I tak ma wystarczająco zmartwień z dzieckiem.